Mieliśmy części w samochodzie, mieliśmy dwa drążki kierownicze, więc zaczęliśmy to auto rozbierać, wykopywać, bo ono się zapadło.
Słuchaj, prawie jak na Dakarze normalnie.
Prawie, no ale to, to bardziej mówię do Marcina, mówię, chodź, mówię, co będziemy tutaj w tym lesie stali, teraz dwie czy trzy godziny czekali, aż ktoś po nas przyjedzie w środku, e, w środku poligonu Czarne, więc to było takie coś, że e, po prostu szkoda było mi czasu na siedzenie i oglądanie czy zbieranie grzybów, więc wzięliśmy się do pracy.
Sezon dwa tysiące dwudziesty, dziwny rok, dziwne okoliczności, ale dla Ciebie taki kolejny etap spełniania marzeń i już całkiem solidny plan, w miarę oczywiście możliwości, jakie, jakie były w Polsce i, i, w, i na świecie tak naprawdę.
No, plan na początku roku był ambitny, tak, no bo e, przed startem sezonu tych wszystkich wydarzeń, które się później, znaczy później, które później nastąpiły, e, miał być ambitny, tak. Chciałem pojechać dwa programy, chciałem pojechać Mistrzostwa Litwy autem Subaru, które mieliśmy jako auto treningowe i nim sobie jeździliśmy pod Olsztynem, a drugi cykl właśnie Mistrzostwa Polski autem R pięć, więc plan był ambitny, ale wyszło, wszyscy wiemy jak, że ta pandemia i wszystko, co nas spotkało, to mocno pozmieniało te plany. Cieszę się, że w ogóle mogliśmy wystartować w tylu imprezach, ile w tym roku wystartowaliśmy, bo e, kilka ich było, tak? Pojechaliśmy trzy rundy Mistrzostw Polski, pojechaliśmy dwa rajdy na Litwie, e, dwie rundy chyba Tarmac Masters i jeszcze rajd Podlaski plus jeszcze Barbórka, e, no, przepraszam, <laughs> nie Barbórka Warszawska, Tor Modlin, no, to takie zastępstwo za ubiegłoroczną Barbórkę.
Też zresztą dobra, dobra impreza. Najlepszy moment tego sezonu dla Ciebie?
E, Najlepszy myślę, że tak naprawdę był za każdym razem, jak wsiadałem do auta, czy to na testach, czy, czy mogłem brać udział w jakimkolwiek rajdzie, no bo z każdym rajdem rozwijałem się ja jako kierowca i moja wiedza, co można tym autem zrobić albo jak ono się zachowa, z każdym rajdem rosło. Ale myślę, że najlepszy taki feeling i, i odczucia miałem w, podczas rajdu podlaskiego, gdzie, gdzie dość mocno dominowaliśmy inne auta R pięć. Szkoda, że zabrakło trochę mocniejszej konkurencji, ale tam czułem się ogólnie jak w domu na tym szutrze.
Czyli ten szuterek, no właśnie, powraca.
Powraca szuter, bo, bo to jest taki rzecz, że czuję się na tym dobrze, tak? Na tym asfalcie, mówię, moje doświadczenie jest zerowe, tak? No bo tak naprawdę w tym roku zacząłem jeździć po odcinkach rajdowych asfaltowych, więc ciężko wiedzieć wszystko, co się wydarzy, jak się zachowa auto, auto, jakie rzeczy mają wpływ na twój tor jazdy, cięcia, błoto, deszcz. To są wszystko rzeczy, które w tym roku były dla mnie nowymi elementami, które trzeba zrozumieć i wiedzieć, co się wydarzy.
Czego jest najtrudniej się nauczyć jeżdżąc samochodem R pięć? Co jest takim najdłuższym procesem, jeśli chodzi o poznawanie tego samochodu?
Myślę, że połączenie wszystkiego w jedną całość, tak w sensie chodzi mi o pokonanie odcinka, tak? Są fragmenty, w które jadę dobrze, a później coś się gdzieś tam jest partia, w której jadę wolniej, tak? Więc bardziej połączenie takiego odcinka w całości to jest, myślę, że rzecz taka, której mi w tym roku brakowało e, i, i na której muszę na pewno popracować, ale na przykład startując do odcinków testowych przed rajdami Śląska i Świdnickiego, udało nam się uzyskać fajne rezultaty, tak? Na Śląsku byliśmy na piątym miejscu w klasyfikacji generalnej, na Świdnickim na drugim miejscu, więc myślę, że po prostu trzeba nauczyć się budować konsekwentnie wszystko w całość, tak? Jeżeli chodzi o styl jazdy, tor jazdy, prędkość i to po prostu trzeba poprawić.
Ktoś może zapytać, dlaczego nie wsiadłeś najpierw do jakiejś ośki, nie przeszedłeś całego tego takiego cyklu wdrażania się w, w rajdy na tym najwyższym poziomie. Dlaczego właśnie od R pięć zacząłeś od, od razu? Chciałeś jak najszybciej skrócić, po prostu jak najbardziej skrócić tę drogę?
Może skrócić okres, ale też wyjść z takim sobie wyszedłem planie w głowie, że chciałbym założyć sobie plan trzyletniego rozwoju, tak? Czyli pierwszy rok zaczynam, jadę i uczę się różnych rzeczy i, i patrzę, co się wydarzy. Drugi rok poprawię te swoje błędy, które były rok wcześniej, a, a trzeci rok postaram się jechać jakimś już lepszym tempem i mam nadzieję, że uda mi się ten plan trzyletni zrealizować. A wiadomo, jakbym wsiadł teraz do ośki, to bym dwa lata był powiedzmy w ośce, później przesiadłbym do auta R pięć, znów bym potrzebował roku, dwóch na auto i z tego procesu takiego dojścia do jakichś dobrych rezultatów i, i formy by były potrzebne pięć lat, a nie trzy, tak? Więc teraz jest plan trzech, trzech lat do zrealizowania, jeden rok za nami, dwa przed nami.
Jesteś młody, ale też nie najmłodszy, więc jakby rzeczywiście tutaj trzeba było pewne rzeczy przyspieszyć. W tym roku wystartowałeś też w jednym rajdzie terenowym i to dość ciekawym samochodem. Jak ty to wspominasz i powiedz, o co chodzi?
Znaczy doświadczenie fajne, duże emocje i, i, i ciekawe przeżycia. Bardziej skorzystałem tutaj z zaproszenia zespołu Hołowczyc Racing, który przygotowywał w tym roku cały Puchar Daci. Byłem ciekawy, jak wygląda sport cross country od strony kierowcy, tak? No bo oglądając wiemy plus minus po oglądaniu Dakaru, innych Baja Poland, rajdów, wiemy jak to wygląda, a od kierowcy był dla mnie to nowy sport, no bo jedziemy z roadbookiem, tak? Czyli książką, którą dostaje pilot i nie jedziemy na opis rajdowy, czyli nie mamy podyktowanego każdego zakrętu po kolei, sekwencji, tylko jedziemy na konkretne odległości i musimy być czujni. I na testach miałem bardzo dobre tempo, mieliśmy sporą przewagę nad innymi autami Daci przed rajdem. Na odcinku testowym też wygraliśmy odcinek testowy, w sumie to nie testowy, tylko kwalifikacyjny podczas Baja Szczecinek.
Na pierwszym odcinku byliśmy też szybcy do miejsca, do którego dojechaliśmy, bo prowadziliśmy chyba w klasie T dwa oraz w Pucharze Daci, ale zabrakło trochę szczęścia i doświadczenia. Marcin, który tak naprawdę dostał pierwszy raz książkę drogową na rajdzie, nie miał wcześniej możliwości zapoznania z tym, jak wygląda rajd cross country od środka i z funkcji pilota. Więc przejechaliśmy, pamiętam, jakiś tam mostek z czterema uwagami, miało coś się dziać, a nie działo się nic z punktu rajdowego, czyli przejechaliśmy sobie go pełnym gazem, tylko to było takie ostrzeżenie, że jest mostek, a po chwili była taka partia kilometra długości prostej drogi, no i były trzy wykrzykniki i jakaś tam ikonka, której Marcin też nie do końca wiedział, co to jest, ja też się w to nie zagłębiałem. No i mieliśmy jedną hopę, drugą hopę, trzecią, no i już niestety na trzeciej hopie pękły nam dwa drążki kierownicze i zostaliśmy na odcinku, ale nie poddaliśmy się, chcieliśmy, że tak powiem, przewalczyć ten porażkę, w sensie taką, że uszkodziliśmy auto, ale chcieliśmy je naprawić, mieliśmy części w samochodzie, mieliśmy dwa drążki kierownicze, więc zaczęliśmy to auto rozbierać, wykopywać, bo one się zapadło.
Słuchaj, prawie jak na Dakarze normalnie.
Prawie, no ale to, to bardziej mówię do Marcina, mówię, chodź, mówię, co będziemy tutaj w tym lesie stali, teraz dwie czy trzy godziny czekali, aż ktoś po nas przyjedzie w środku, e, w środku poligonu czarne, więc to było takie coś, że e, po prostu szkoda było mi czasu na siedzenie i oglądanie czy zbieranie grzybów, <laughs> więc wzięliśmy się do pracy, zaczęliśmy to auto odkopywać i wymieniać po kolei części i był taki moment, że kończyliśmy już naprawiać auto, postawialiśmy już na koła, spięliśmy amortyzator i jakiś tam pasek, żeby w ogóle gdziekolwiek dojechać, bo wyrwał się całe górne mocowanie i topmont. E, więc y, postawiliśmy to auto na koła i akurat przyjechali mechanicy nas scholować, więc e, praca może na powiedzieć trochę poszła na marne, ale doświadczenie i przeżycie na pewno zostanie w długo w, w głowie. E, I tym dniem zakończyliśmy pierwszy udział w rajdzie w Baja Szczecinek. Drugi dzień postanowiłem pierwszy odcinek pojechać bardzo wolno, zobaczyć, jaki będzie wtedy czas. Nie był to jakiś super czas, ale też chyba nie byliśmy ostatni, ale stwierdziłem, że to nie jest dla mnie i, i mówię, <laughs> musimy atakować, no bo w rajdzie jedziemy i walczymy o sekundy, tak? A w rajdach terenowych musimy brać pod uwagę, idąc takim autem, te dwa inne też okoliczności, tak? Że może coś nie wytrzymać, kapeć i tak dalej. I pamiętam, jechaliśmy ostatni odcinek rajdu, Eee, złapaliśmy kapcia, mówię, a gdzie na tym kapciu, mówię, będziemy jechali wolno. Jechaliśmy szybko, wyprzedziliśmy jeszcze dwa inne auta Dacia, na, mimo to, że jechaliśmy już na feldze, eee, no ale niestety gdzieś tam jakiś niefart, uderzyliśmy felgą o korzeń, kolejny drążek kierowniczy pękł i znów zostaliśmy na odcinku.
No to dość ciekawe podejście do rajdów cross country. Ja trochę popytałem w sprawie tego startu i y, mówiono mi, że ty mogłeś ten rajd nawet wygrać, no tylko że chyba za silna była ta jakby część twoja rajdowa z tych, z tych rajdów płaskich, drogowych, no jak zwał, tak zwał.
To na pewno tak było i tak jest i tego nie ukrywam, bardziej po prostu chodziło mi o to, żeby pokazać tempo też tego auta i, i tego, jak można tym autem szybko jechać, bo mówię, dopóki jechaliśmy, to mieliśmy najlepsze czasy i byliśmy wysoko, e, ale później, że tak powiem, żeby nie pojechałem tam po to, żeby się przejechać i dojechać. O, w sensie takim sobie wolnym tempem. Po prostu chciałem rywalizować i bardziej z założenia takiego i filozofii rajdów chciałem atakować.